Przede wszystkim pragnę wszystkim Państwu podziękować za Państwa obecność tutaj dzisiaj w konsulacie. Jest to dla mnie naprawdę wielka chwila i czuję się tym bardzo zaszczycona. Spotykamy się, proszę Państwa, z okazji jednego z najważniejszych świąt narodowych, z okazji Święta Konstytucji 3 Maja. I zanim przejdę do samego święta, chciałam powiedzieć coś bardzo osobistego. Jak Państwo wiedzą, to jest moje pierwsze święto państwowe od momentu nominacji na konsula generalnego w Mediolanie. I chciałam Państwu powiedzieć tak zupełnie od siebie, że dla mnie najważniejszy jest kontakt z drugim człowiekiem, właśnie z Państwem. Dlatego uhonorowanie Państwa w ten sposób, poprzez zaproszenie, poprzez możliwość świętowania jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. I choć wszyscy znamy doskonale powiedzenie gość w dom, Bóg w dom, to właśnie poprzez Państwa obecność dzisiaj dla mnie to powiedzenie znane polskie nabiera zupełnie innego wymiaru i zupełnie symbolicznego znaczenia. Także bardzo, bardzo dziękuję. Proszę Państwa, to dzisiejsze święto jest niezwykłe dlatego, że było przejawem dążeń elit ówczesnej Rzeczypospolitej do zreformowania i wzmocnienia państwa. Oto sami Polacy tak bardzo zapragnęli zadbać o dobro wspólne. Jak Państwo wiedzą, Konstytucja 3 maja była uchwalana przez 2 dni. Obrady rozpoczęły się w dniu 3 maja właśnie. Były dosyć burzliwe i zakończyły się właśnie 5 maja. Stąd to nasze spotkanie też nie jest przypadkowe. Zakończyły się te obrady uroczystym przejściem z Zamku Królewskiego w Warszawie, gdzie wówczas mieścił się Sejm i Senat, do Katedry Świętego Jana w bardzo entuzjastycznym korowodzie. I dopiero w Katedrze Świętego Jana Konstytucja została podpisana przez deputację konstytucyjną i przez marszałków Sejmu i Senatu. Nie odbyło się to bez przeszkód, ponieważ biskup Józef Kossakowski, zdecydowany przeciwnik zmian, zakwestionował sposób procedowania. Była również nazywana w Europie zgodnie bezkrwawą warszawską rewolucją. Zostały w niej zawarte zarówno tradycyjne wartości, jak i nowe elementy. Bardzo upraszczając oczywiście, bo nie chcę tutaj mówić za długo. Jednym z najważniejszych osiągnięć było zniesienie liberum veto. Nie należy tego, należy to docenić, dlatego że wówczas, proszę pamiętać, że 10% Polaków stanowiła szlachta. W związku z tym to było bardzo duże osiągnięcie. I Konstytucja 3 maja była właśnie odbiciem tego polskiego ducha i pomimo tego, że przetrwała zaledwie rok, ten duch umożliwił polskiemu narodowi przetrwanie 123 lat rozbiorów. Również umożliwił przetrwanie bardzo ciężkich lat komunizmu. My Polacy zawsze odnosiliśmy się do konstytucji, zawsze szanowaliśmy jej wartości i naprawdę była ona takim powiewem wolności również w ciężkich dla nas bardzo czasach. Myślę, że pozwoliła nam przetrwać. Pozwolę sobie zacytować w tym miejscu jednego z najwybitniejszych historyków prawa, Stanisława Kutrzebę, który w 1915 roku tak powiedział o konstytucji. Konstytucja upadła, ale została jej pamięć jako dowód odrodzenia, dowód, że zwyciężyły siły wielkie i idealne nad duchami niezgody, samowoli i egoizmu. I chciałam to bardzo, bardzo podkreślić. Szanowni Państwo, przypominamy dzisiaj ten doniosły moment nie tylko dlatego, że Konstytucja 3 maja była pierwszą konstytucją w Europie i drugą po amerykańskiej na świecie, ale również dlatego, że ówczesne elity, co pragnę bardzo podkreślić, bardzo skłócone, dużo bardziej skłócone niż elity polityczne obecnie, potrafiły jednak dojść do porozumienia dla dobra wspólnego. Potrafiły wznieść się na wyżyny, potrafiły pokonać różnice poglądów, diametralne różnice poglądów, bo tutaj przecież zderzały się ze sobą poglądy monarchistów i poglądy republikanów. I pomimo wielkiej niechęci, którą darzyli się zwłaszcza Ignacy Potocki i król Stanisław August, jednak doszli do porozumienia dla dobra wspólnego. I jakkolwiek górnolotnie to nie zabrzmi, dla dobra Rzeczpospolitej. Wydaje mi się, proszę Państwa, że jest bardzo ważne, abyśmy pomimo różnych podziałów, które są z różnych przyczyn, potrafili też się wznieść na tę wyżynę. I dlatego ja zapraszam do współpracy wszystkich. Przyjechałam tutaj, żeby jednoczyć. Chcę bardzo to podkreślić. Jestem otwarta na Państwa, jestem otwarta na spotkanie, jestem otwarta na współpracę i mam nadzieję, że dla tego dobra wspólnego, dla naszej ojczyzny uda nam się zrobić coś ważnego. W Konsulacie Generalnym w Mediolanie móc unieść toast i móc powiedzieć, niech żyje wolna Polska. Augura, buona serata.